Dobra kawka. Fusia, staw, pusia. cieplutka. Fusia, staw, Dlaczego ja sobie to robię? Nie mogę sobie zrobić rozpuszczalnej. Ale piękny świt. Tylko pewnie ten pulpet się spóźni za na akcję. Jezus, Maria, Co się dzieje? Bo ja nie chcę iść do szkoły. W szkole się śpieją, że śpię z pożakami. Co ty tu robisz? Gdzie, gdzie jest? To ty jest? Dzie Dzień dobry. ujałeś. nie masz gdzie spać. No się tutaj, żeby nie zaspać na akcji. No kto robi akcję o tej godzinie? Przecież to jest jakaś nieludzka pora. Na tym to właśnie polega. Wjazd na chatę do delikwenta o świcie. Wtedy on się niczego nie spodziewa, jest bezbronny, a my mu wypierdalamy drzwi, potem granat hukowy i jebudu świst świstpis bum, tralala, jebudu chabd, Jak ja lubię te dźwięki poranka. <grym znać> Masz może trochę kawy? Mało mam? No weź. Jestem kontuzjowany przebudzeniem. Dobrze, tylko nie wylej. Do, doprowadź się do jakiegoś stanu użytkowania, do jakiejś normalności, a ja idę na rozpoznanie. Mm, Fusiana moja ulubiona. Można sobie zatrzymać troszkę w kawki w policzkach na później. Ochyda. Mm, Pieszota. A ty wiesz, że w ogóle śniła mi się chyba dzisiejsza akcja? Tak? Jak mm. tam poszło? Nie pamiętam. Ale ja dowodziłem tą akcję. <laughs> no to to faktycznie musiał być sen. Dobrze śpiący Króliwiczu, ogarnij się tutaj. A jak szybko się uwiniem z akcją, to może nawet zdążymy na agrobiznes. Agrobiznes, mój ulubiony program! No właśnie, ciekawe, jak się ma sytuacja na rynku świń? Halo, jak mnie słyszysz? <laughs> bardzo dobrze cię słyszę. Słuchaj, tu jest bardzo dużo klatek schodowych. Który ty był numer, 11 czy 12? Zaraz, zaraz, to jest klatka numer jeden, tutaj klatka numer dwa, tutaj numer trzy, numer cztery, numer pięć, numer sześć, numer siedem, numer osiem, numer dziewięć. Do wszystkich jednostek powtarzam do wszystkich jednostek. Nie przejeżdżajcie, sam sobie poradzę z tym gangiem. Wezwijcie tylko karetkę, będzie potrzebna tym zbiorom, gdy wejdę tam na pełnej. Panie naczelniku, niech się pan niczym nie martwi. Panie komendancie, ma pan piękną córkę. Wchodzę tam, rozwalam zło, a później zapraszam wszystkich na uroczystość wręczenia mi orderu za odwagę. Bez odbioru. Cześć przystojniaku. Przepraszam za spóźnienie. No, Lalka, że mi to było przedostatni raz. No szczęście, że ci lubię. To jak mogę ci jakoś pomóc, jakieś wsparcie? Nie. Skocz po kawę. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Czy z kawą, czy ja ze skutymi podejrzanymi. Tak jest. Czas ukrócić tak. i mroczny proceder. Co za nieludzka godzina. Kto pracuje o tej porze? Yy. No. Ale budzimy się. Oddałabym awans za kawę. Jak dobrze wstać, skoro świt. Jutrzenki blask, duszkiem pić. Dzień dobry, dzień dobry. A co ty tutaj spałaś? Nie chciałam zaspać na akcję. Proszę bardzo, kawka dla ciebie. Ratujesz mi życie. To wiesz, że mi się dzisiaj śniła ta akcja? Śniło mi się, że ty byłeś mega twardzielem i dowodziłeś. <śniowa> <śniowa> Żartujesz. Mi się śniło dokładnie to samo. To? Tylko później mi się śniło, że to był jednak twój sen i obudziłaś się w tym aucie. Jak to? No, zupełnie tak jak teraz. A to znaczy, że to jest jała czy sen? A jak sen, to twój czy mój? A może twój? Do kogo ty mówisz? Pewnie byś chciała, żebym cię teraz uszczepnął, co? Co jest? <grystanie>